Może kiedyś usłyszeliście o takim pojęciu wysokofunkcjonujący. Z czym ono Wam się kojarzy? Dajcie znać, napiszcie w komentarzach pod tym odcinkiem. Ja z tym określeniem spotkałam się, kiedy zgłębiałam wiedzę na temat osób w spektrum autyzmu. I uważam, że tego pojęcia nie powinno się wobec tych osób stosować. Dlaczego? O tym będzie w 134 odcinku. Do nieużywania tego pojęcia zachęciły mnie dwie osoby. Mama nastolatka w spektrum autyzmu i dorosły mężczyzna w spektrum autyzmu oraz ta książka Iskry w mojej głowie. O niej będzie w innym odcinku. Na początek powiem Wam, co oznacza pojęcie wysoko funkcjonujący. Przede wszystkim nie jest to termin medyczny, jest to pojęcie potoczne. Określa się nim osoby w spektrum autyzmu, które bardzo dobrze radzą sobie w społeczeństwie, w życiu, bardzo dobrze funkcjonują. To pewnie teraz myślicie sobie, no to Kasia, powiedz nam, dlaczego uważasz, żeby nie używać tego pojęcia. Ludzie w spektrum autyzmu mogą zachowywać się zwyczajnie, tak jak przeciętne inne osoby. Tyle tylko, że one inaczej mogą odbierać różnego rodzaju bodźce. Mogą bardziej odczuwać hałasy, różnego rodzaju dźwięki, inaczej reagować na światło, czy też na zapachy, albo w sposób przebywania wśród ludzi. I żeby zachowywać się standardowo, maskują swoje zachowania, no i starają się zachować te pozory. Ale po całym dniu takiego zachowania mogą czuć się zmęczeni. Na tyle, że kiedy przyjdą do domu, mogą już nie mieć siły na robienie nic więcej. Taką mniej więcej historię opowiedział mi właśnie mężczyzna w spektrum autyzmu. Dla mnie mówienie o ludziach w spektrum autyzmu, że są wysoko funkcjonujący, wymusza na nich to, żeby oni dostosowali się do świata takim, jakim oni jest. Musisz się przystosować. Nie ma innej opcji. Wysoko funkcjonujący może podświadomie oznaczać, że mamy wobec ciebie oczekiwania, dosyć wysokie oczekiwania. Powinieneś się dobrze zachowywać. Dla mnie to jest tworzenie niepotrzebnych kategoryzacji na wysoko funkcjonujących, od których mamy wysokie oczekiwania, i nisko funkcjonujących, wobec których mamy niskie albo w ogóle nie mamy oczekiwań.
Autyzm to nie jest supermoc i proszę Was, żebyście o tym pamiętali. Ludzie w spektrum autyzmu mogą różnie odbierać bodźce, dźwięki, zapachy, różnie reagować w tłumie na przykład ludzi, w otoczeniu, w którym się znajdują. Dlatego twórzmy bezpieczne i dostępne przestrzenie. Nie wymagajmy od ludzi spektrum autyzmu, żeby się dostosowali, bo tak już jest. I pomyślcie sami, czy kiedyś nie mieliście takiego dnia albo okresu, że czuliście się przebodźcowani, że mieliście dość jakichś dźwięków, hałasów, przeszkadzały wam jakieś zapachy, albo nie chcieliście przebywać w otoczeniu danych ludzi? Myślę, że spotkało to każdego z nas. Dlatego pamiętajmy, że nikt z nas nie powinien być wysoko czy nisko funkcjonujący, tylko jesteśmy różnorodni.